Witajcie, Ancymon, jestem Mati, a dziś króciutko opowiem wam o pewnym klaunie i nie, dziś nie będę wam mówił o sobie. Maja Staśko weźmie udział, a raczej będzie biła się, mimo że brzydzi się przemocy, w seksistowskiej gali seksisty Malika Montany, który ma taki sam zegarek jak Robert Lewandowski. I w sumie to tak właśnie możemy podzielić ten film. Maja Staśko to przede wszystkim aktywistka, która krzyczy. Wystarczy spojrzeć na jej zdjęcie na Twitterze i dosłownie wiemy o niej wszystko. Wypowiada się na wiele tematów, o których nie ma pojęcia. Maja Staśko to stereotypowa feministka z żartów, która wszystkich mężczyzn ma za oprawców, niezależnie od tego, co robią i co mówią. I w końcu Maja Staśko dla lewicy i kobiet jest tym, kim Najka jest dla katolików. Osobą, która reprezentuje daną partię społeczną, grupę bądź płeć w taki sposób, że mimowolnie zaczynamy mieć do niej niechęć. Dwa lata temu Maja Staśko o Robercie Lewandowskim, a raczej o zegarku Roberta Lewandowskiego, pisał w następujący sposób. Robert Lewandowski odebrał nagrodę od prezydenta w zegarku o wartości mieszkania. dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ludzie tracą pracę, nie mają na czynsze, kobiety mieszkają ze swoimi oprawcami, czekając latami na mieszkanie socjalne. Zegarek o wartości mieszkania. Jak to się stało, że kopanie piłki dla rozrywki jest wyceniane jako kilkaset bardziej wartościowe niż ratowanie życia ludziom? Żaden człowiek nie wypracowuje kilku milionów miesięcznie. To nie są pieniądze za pracę, bo żaden piłkarz nie pracuje kilkaset razy ciężej niż pielęgniarka. To jest fizyczne i czasowo niemożliwe. To jest niesprawiedliwe. Dlaczego mówię wam w ogóle o tym zegarku? No, ponieważ Malik Montana ma dosłownie ten sam model. Malik Montana znany jest między innymi ze swojego ciętego języka. Pod jednym ze zdjęć Fagaty napisał "wierna suka swego pana". W momencie, gdy tłumaczył się z tej wypowiedzi, wypowiedział następujące słowa.
Kobiety, z którymi mam kontakt, najczęściej lubią, jak do nich mówię suko. Kobiety te lubią, jak przechodzą obok mnie, żebym mnie łapał za dupę. I co w tym złego? He? Wy po prostu jesteście z innego kręgu kulturowego i, i, i w tym na tym polega cały problem.
Na najnowszym teledysku Malika Montany występują kobiety, które kręcą swoimi pośladkami. Większość teledysków Malika Montany właśnie tak wygląda. Czemu wam o tym mówię? Ponieważ Maja Staśko przynajmniej raz dziennie na swoim Twitterze pisze o uprzedmiotawianiu kobiet oraz o seksizmie. Ja wiem, że jestem obrzydliwym mężczyzną, yy, ale zapraszam do subskrypcji. Szczególnie jak ten odcinek ci się spodoba. Jak na końcu tego odcinka albo gdzieś w połowie pomyślisz, kurde, dobrze gada, to kliknij subskrybera, będzie mi cholernie miło. Dzięki. Ale moi drodzy, najlepsze jeszcze przed nami, ponieważ Maja Staśko w tej całej euforii związanej z ogłoszeniem jej walki zapomniała o tym, że dwa lata temu Malik Montana powiedział, że feminizm to choroba psychiczna. I zapomniała w tym wszystkim usunąć rolki na Instagramie zatytułowanej Malik is over party, na której pisała między innymi: Takie wiadomości otrzymują feministki, które na lewie Don Malik Montana odważyły się spokojnie odpowiedzieć, co chciałyby zmienić. A to czytają na swój temat w komentarzach. Don Malik Montana, o to ci chodziło? Chciałeś pokazać, że nie jesteś seksistą, wystawiając kobiety na hejt? Fajnie się nakręca promocję siebie kosztem ludzi? Może gdybyś dał dojść do słowa dziewczynom, zrozumiałbyś, dlaczego robisz coś strasznie k***wego. On naprawdę mówił spokojnie i z pełną kulturą. Don Malik Montana, dzięki. Napędzanie nagonki na mnie przez autopromocję jest bardzo nies...
seksistowskie. Don Malik Montana, fajnie się na to patrzy? Don Malik Montana, jesteś z siebie dumny? Obrzydliwy Don Malik Montana właśnie ogłosił, że dostawał zdjęcia brzydkich kobiet pryszczatych z nieogolonymi pachami i dlatego całą noc wymiotował. I że jeśli ta walka ma się skończyć uszczerbkiem na jego zdrowiu, to się poddaje i wygrałyśmy. Taki obraz polskiego rapu. Może jakiś komentarz, żeby wesprzeć kobiety? Przez godzinę rozmawiałem z Don Malik Montana i próbowałem mu opowiedzieć o trudnej sytuacji kobiet po przemocy. Mówiłam, czym jest seksizm i dlaczego to, co zrobił, było uprzedmiotawiające i krzywdzące. I po godzinie tłumaczenia zawiłości seksizmu dostałem coś takiego. Pokaż cycuszki. To już koniec naszej przyjaźni z Malikiem, ale pozostawił coś specjalnie dla was.
Nie w wannie, ale pod prysznicem. Ogłaszam, że Malik jest obrzydliwie seksistowski. Dzisiaj pierwszy raz napisał do mnie kartki. Pochwalił sposób, w jaki powiedziałam, że Malik jest obrzydliwym seksistą. Zrobiłam to swobodnie. W przeciwieństwie do Oliwki, która zrobiła to żałośnie wieśniacko.
Tego pragnę, to teraz powiedzieć wszem i wobec. Malik jest obrzydliwie seksistowski. Głosowanie?
W tym przypadku chyba nawet nie muszę zadawać wam pytania, czemu wam to pokazuję. I a propos jeszcze tej rolki, chciałem wam tylko powiedzieć, że zdążyłem, ponieważ Maja Staśko już w tym momencie ustawiła swój profil na Instagramie na prywatny. Pozostając jednak w temacie High League, na pierwszej konferencji pierwszej edycji High League Malik Montana do Natsu powiedział:
Ten main event dosyć ciekawy jest. Tutaj mamy jedną stronę, która bardzo lubi McDonalda jeść, a tutaj mamy drugą osobę, która się pilotami do T V lubi bawić, na przykład między innymi.
I oczywiście było to burackie, obrzydliwe i chamskie. Natomiast Maja Staśko tak się wzburzyła, że nagrała pierwsze swoje komentary. dziesięć minut tego filmu poświęciła seksiście Malikowi Montanie.
Jest to konferencja, która jest ym, prowadzona, czy którego włodarzem jest Malik Montana. Malik, który zasłynął z wielu seksistowskich zachowań. W trakcie tej konferencji potwierdził to miano takiego, powiedzmy, seksistowskiego buca. Może, może nie będę tak go nazywać, powiem po prostu, że zachowywał się w sposób seksistowski. I było to wielokrotnie widziane, no żarty, kiedy pojawiło się tam słowo ci, to od razu żarty z tego, że seks, bardzo dużo żartów właśnie powiązanych z seksem, z kobietami, z kobiecym ciałem. To nie było po pierwsze śmieszne, że to nie było na miejscu, no a po trzecie to dla mnie najważniejsze, że to po prostu było seksistowskie. Malik zresztą już zasłynął z, na poprzedniej konferencji z nawiązania do Natsu, do jej pracy, którą przez jakiś czas wykonywała, czyli pracy na kamerkach, pracy seksualnej. I nawiązał do pilotów, którymi rzekomo w ramach gadżetów się bawiła, co okazało się potem, że to była przeróbka jakaś, a nie realna realność. Ogólnie te żarty Malika, takie seksistowskie nawiązywanie do dziewczyn ciągle, czy mają chłopaka Natsu w tym momencie, też tak została zapytana na tej konferencji.
No ogólnie nie za fajne, bardzo seksistowskie. Dlaczego też e, takie sformułowanie, że nawiązanie do tego, że ona pracowała kiedyś seksualnie, dlaczego to jest seksistowskie? Znów pojawiła się taka konsternacja, pojawiła się cisza po tym pytaniu. Na co odpowiedziała na początku, czy ma tego chłopaka, czy nie, zgadujcie sobie. Bardzo okej. To znaczy niezależnie jakby zareagowała, to byłoby okej. Malik jest pracodawcą Natsu. Mówimy tu o, o kategorii, o relacji władzy pracodawcy z pracownicą. Kiedy mówimy o prawie pracy, to w prawie pracy znajduje się taka kategoria jak molestowanie. To, co zrobił Malik, było molestowaniem w miejscu pracy. Dla mnie to było wstrząsające. Były też jakieś y, wstrętne komentarze Malika o wadze, że tam jedna dziewczyna ważyła więcej od drugiej. Malik mówił, im większa szafa, tym głośniej pada. Dla Malika brak braw, y, dla, Mari- dla Malika bardzo duży minus za to, że no niestety te jego zachowania wciąż są w mocy i warto nad tym popracować, bo to ani nikogo nie bawi, ale nawet jakby kogoś bawiło, to po prostu byłoby bardzo silnym przekroczeniem.
Dwa lata Maja Staśko kłóciła się z Malikiem Montaną, albo jechała po nim na Instagramie, albo jechała po nim na YouTubie, albo jechała po nim na Facebooku czy Twitterze, albo robiła jakieś akcje, żeby Don Malik Montana is over party, albo kończyła z nim przyjaźń. I to wszystko po to, żeby po tych dwóch latach wystąpić na gali tego obrzydliwego seksisty. Maju, ja w tym odcinku dużo nie mówię i dużo nawet mówić nie muszę, ponieważ wystarczy, że pokazuję to, co ty mówiłaś i sama siebie naprawdę bardzo dobrze wyjaśniasz, więc pozostając w tej konwencji tego odcinka, postanowiłem, że nic więcej nie będę mówił, tylko puszczę piosenkę jednego z członków G M dwa L, czyli ekipy Malika Montany, Alberta, który nagrał piosenkę Z bratem zarabiam papier, która idealnie obrazuje twoją relację z Malikiem Montaną, a raczej Malika Montany z tobą.
Jesteś warta tyle? Ile za ciebie zapłacę? Ile za ciebie zapłacę? Butelki na stole, basen, o szmaty nie kłócę się z bratem, bo z bratem zarabiam papier, bo z bratem zarabiam papier, bo z bratem zarabiam papier.
Oczywiście to nie pierwszy raz, jak Maja Staśko wyrzuca do śmieci, podciera się albo sra, jak zwał, tak zwał, na wszystkie swoje ideologie i sprawy, o które tak podobno bardzo mocno walczy. Wszyscy chyba pamiętamy, jak jechała po Nitrozyniaku, a później uśmiechała się do niego przez dwie godziny podczas transmisji na żywo, gdy ten tak naprawdę nie pał do niej sympatią.
Tyle, no ja ci już więcej czasu nie zabieram. I ten.
No.
Fajnie, że byłaś, o. Co?
Fajnie, że byłam. Też, też tak chyba uważam. Dobra, no tak, tak.
Dobra, to, to tak szczerze, podobam ci się czy nie?
Dzięki. Nie chcę na to odpowiadać, bo y, każda odpowiedź będzie zła.
Powiedz, że tak i będzie git.
Nie no, właśnie nie chcę odpowiadać, bo każda będzie odpowiedź zła, zwłaszcza, że ja naprawdę...
Nie wstydź się.
Rozumiem, że w ten sposób jakby chcesz już um, rozładować wszystko, ale no ciekawe, ciekawe.
Nie no, wstydzisz się trochę.
Wszyscy również pamiętamy, jak jechała po Krzyśku Stanowskim, a gdy dochodziło co do czego, to mówiła, że w tym Hejt Parku to ona mogłaby wystąpić. Krzysztof Stanowski w najnowszym filmie powiedział, że nie zaprosi mnie do programu. Cóż, ja już zostałem zaproszony do Hejt Parku, tylko nie przez niego, ale zajrzałem na Hejt Park ze Stanowskim, a ani razu nie rozmawiał z kobietą. Może po prostu nie umie rozmawiać z kobietami? Już nie jesteś zaproszona. Pozdro. Nie ty mnie zapraszałeś. Pozdro. Wiem, ale ja odwołałem. Zaprosiła mnie Iwona Niedźwiedź, a ty odwołałeś. Tak bardzo bolą cię wybory kobiet, że postanowiłeś nie pozwolić prowadzącej decydować, z kim chce rozmawiać? Wow. Tak. Pozdro. Ale ty chyba, Maju, po prostu taka jesteś. Skąd to wiem? Ponieważ powielałaś zmyślone historie nastoletniej ćpunki i gdy przyszło co do czego, to rozmawiałaś ze mną, a raczej ja rozmawiałem z tobą, a ty przez ponad godzinę uśmiechałaś się do mnie, mimo że mi wcale nie było do śmiechu. Brawo! Dziękuję wszystkim osobom, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Twittera, na którym y, doganiam Maję Staśko. Bardzo serdecznie zapraszam. Tu macie Instagrama, a tu macie Select Shop z y, ciuszkami, promocjami. Bardzo fajne. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye! Tak, tak, Maju, ten film był seksistowski yy, i był przemocowy. Już powiedziałem ci, bo wiem, że i tak to napiszesz na Twitterze.